1 maja członkowie powiatowych i wojewódzkich struktur Sojuszu Lewicy Demokratycznej spotkali się w Sanoku, aby uczcić przypadające na ten dzień Święto Pracy. W trakcie licznych rozmów podkreślano zasługi pokoleń walczących o docenienie wartości pracy oraz roli samych robotników. Nie zapomniano również o 15. rocznicy wejścia Polski do Unii Europejskiej. Przypomniano, że w 2004 roku to właśnie politycy lewicy składali kluczowe podpisy pod dokumentami akcesyjnymi.
Kultywujemy te tradycje, wiemy, ile pokoleń walczyło o święto pracy, wiemy, jakim strasznym kosztem i chcemy po prostu pamiętać zarówno o nich, ale także o problemach dzisiejszych. W dalszym ciągu miliony ludzi w Polsce mają albo umowy śmieciowe, albo niepełny wymiar czasu pracy. Całe branże wręcz narzekają na niskie zarobki, mimo powszechnie popularyzowanego przez ekipę rządzącą znakomitego stanu finansów państwa.
Święto pracy to święto ludzi, którzy pracują, którzy budują Polskę, którzy tworzą PKB. To święto ludzi, którym na sercu leży nasz kraj i którzy go wzbogacają, którzy poprawiają byt także swoich rodzin, swój własny. Myślę, że trzeba o tym pamiętać, bo dobrze wykonywana praca to też jest objaw patriotyzmu. To jest też służba ojczyźnie, to też patriotyzm w postaci płacenia podatków, uczciwej pracy i uczciwego wynagradzania, jeżeli mamy na myśli pracodawców.
Nie zapominamy, że równo 15 lat temu ogromnym wysiłkiem ówczesnie rządzącej Polsce lewicy, przy ogromnym poparciu prezydenta ówczesnego Aleksandra Kwaśniewskiego, ale także Leszka Millera, Włodzimierza Cimoszewicza, ale także ja mam jakąś taką osobistą nutę właśnie do pewnej refleksji, dlatego że byłem wówczas parlamentarzystą. Dzięki ogromnej pracy parlamentu po prostu udało się przekonać społeczeństwo do tego, żeby zagłosowało w referendum akcesyjnym do Unii na tak. Cieszymy się, to jest nasz wielki, myślę, że historyczny powód do dumy, ale widzimy także pewne problemy wynikające na dzisiaj z bieżącej polityki, które rodzą jednak pewne nasze dalsze obawy co do losu Polski wśród krajów Unii Europejskiej, co do losu tego, aby z tej akcesji skorzystać w pełni.
Podpis Leszka Millera, który był złożony pod traktatem wprowadzającym Polskę do Unii Europejskiej, wart był 110 miliardów euro, bo tyle w tym czasie na czysto, tyle netto wylądowało w naszym kraju.
Rzeszów, którego jestem wiceprezydentem, bardzo skorzystał na tych zmianach.
Spotkanie nad Sanem było również znakomitą okazją do osobistego poznania i rozmowy z desygnowanym przez SLD kandydatem Koalicji Europejskiej w eurowyborach, wiceprezydentem Rzeszowa Markiem Ustrobińskim. Współtwórca sukcesów rozwijającej się stolicy Podkarpacia znalazł się na trzecim miejscu listy Koalicji Europejskiej.
Mam 53 lata, od 14 lat jestem zastępcą prezydenta miasta Rzeszowa, zajmuję się inwestycjami, wydatkowaniem właśnie funduszy unijnych, zdobywaniem tych funduszy. Mogę powiedzieć, że w ciągu tych 14 lat przez moje ręce przeszło 3,5 miliarda złotych, które zostały wbudowane w Rzeszowie. Wyobrażam sobie, że dalsza reforma układu komunikacyjnego, transportowego naszego województwa pozwoli tak zreformować ten układ, że w godzinę będziemy mogli dojechać z każdego miejsca województwa do Rzeszowa, że będzie bezpośrednie połączenie do Warszawy. O to wszystko trzeba zawalczyć, o to wszystko trzeba zabiegać. Chciałbym uzyskać Państwa wsparcie i powiedzieć, że najlepszą inwestycją w przyszłość jest głos oddany na Koalicję Europejską, a w szczególności na mnie. Nie zawiodę zaufania.
To wspaniała kandydatura. Zresztą wszyscy ci, którzy mówią dzisiaj, czy od iluś lat mówią o w wielkim tempie rozwijającym się Rzeszowie i wiele miast w Polsce zazdrości tego rozwoju Rzeszowowi. Więc pan Marek Ustrobiński, współpracujący już od wielu lat z panem prezydentem Ferencem, jest znakomitym w naszym przekonaniu kandydatem, a to, co zostało zrobione w Rzeszowie przez ostatnie 15 lat, ja mówię o tej dacie powiązanej właśnie z akcesją, każdy widzi, są dowody namacalne, że rzeczywiście pan Marek Ustrobiński jest znakomitym kandydatem.